Dewocja to takie rozszczepienie wewnętrzne. Z jednej strony jest wysoka gorliwość w praktykowaniu rytuałów religijnych z równoczesnym rygoryzmem moralnym, ale równocześnie jest zaniedbywanie życia wewnętrznego. Skutkuje to takim bardzo ostrym ocenianiem innych ludzi. Można powiedzieć takim wykluczaniem ludzi, którzy nie są w kościele, nie chodzą do kościoła, nie potrafią się odnaleźć w kościele. Pan Jezus tak nie robił. Pan Jezus przychodził i spotykał się z wszystkimi, którzy potrzebowali miłości. Pan Jezus najpierw dawał miłość, a potem uczył rytuałów.